Zróbcie hałas dla zawodników Virtus.pro i Navi! Jest. Chyba za cicho krzyczycie, bo nie chcą wyjść, słuchajcie, musicie krzyczeć głośniej. Virtus.pro! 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 Virtus.pro!
Virtus Pro! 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 Virtus Pro!
No to żeście wywołali, widzicie. O rany. Aż sam się zestresowałem. Zawodnicy Virtus.pro tak blisko mnie. Ale super. Dobra, słuchajcie, no to zaczynamy w takim razie. Pamiętajcie o konkursie, moi drodzy, także hashtag CampWithG2A i do wygrania nagrody. Jak komuś się nie udało złapać opaski, albo koszulki, albo bluzy, no to będziecie mogli ją po prostu wygrać. Także polecam, szykujcie aparaty, szykujcie jakieś ciekawe zdjęcia, a na pewno coś się uda wygrać.
Cześć, witajcie, chciałbym dorzucić też parę zdań od siebie na temat tego właśnie eventu. Całość odbyła się w sobotę 20 maja w Millenium Hall w Rzeszowie. Było to spotkanie z mistrzami świata w Counter-Strike Global Offensive. Były to drużyny Virtus.pro oraz Navi. Całość poprowadził Piotr Izak Skowyrski, dobrze wam znany. Zabrakło nam jedynie Jarka Paszy, który miał właśnie sprawy rodzinne. Szybko wytłumaczył swoją nieobecność. Tutaj gdzieś pojawi się wiadomość, którą opublikował na fanpage'u G2A. Jeśli chodzi o sam event, był naprawdę fajnie zorganizowany, pogoda świetnie dopisała. Moim zdaniem G2A powinno też zrobić stolik dla Piotrka, bo oddał on nie mniej za autografów niż sami zawodnicy. Później można było zadawać pytania, było takie małe Q&A, co później zobaczycie w reszcie materiału. Można było przy odrobinie szczęścia złapać sobie koszulkę czy dresówkę, a na stanowisku G2A można było zgarnąć opaski, smycze, kubki, koszulki, właśnie dresówki, też repliki noży do CSGO, więc naprawdę fajne nagrody. Jedyny minus, na co ludzie się skarżyli, to ochrona, która była zbyt restrykcyjna, chociaż z drugiej strony może to też jest na plus. Nie będę dłużej przynudzał. Jeśli oczywiście filmik się podoba, zostawcie łapkę w górę, prześlijcie znajomym swoim, jeśli chcecie, żeby wiedzieli, co się wydarzyło w Rzeszowie. Ja zostawiam was Q&A i z dalszą częścią filmiku. Miłego oglądania.
Fan, tak? Fan jest do dzisiaj. Niestety kafejek nie ma, no ale wy jeszcze macie szansę.
Okej, kolejne pytanie będzie, uwaga.
Ej, chłopaki, kiedy zaczniecie wygrywać?
No nie. Do trenera pytanie w takim razie?
Teraz się wkurzył.
Jak zdobędziemy pierwsze 16 rund?
No to taka trenerska odpowiedź. Dobra, słuchajcie, kto ma pytanie jeszcze? Tam pytanie widzę kolejne. Ty masz pytanie? A teraz masz rękę w górze, to musisz zadać pytanie do Virtusów.
Co Snax lubi jeść na obiad?
Snax to lubisz jeść na obiad.
Dobra, jak chcecie dietę, to napiszcie, to wam rozpiszę coś.
Dobra, to widzę kolejne pytania. Tam.
Słuchałeś pokasowe?
Tak, słuchałem pokasowe. Słuchałem. Witam. Dobra, kto ma pytanie? Kto ma widzę pytanie jeszcze?
Pytanie do Filipa. Jak się czuł w klaczu sam na czterech z North?
To było 1 na 5 nawet. I to jest w Atlancie. W Atlancie? Znaczy na pewno 1 na 5 klacz to był na Dreamhacku. Na Overpassie, tak. Na Overpassie i to było na Dignitas jeszcze, czyli stary North. To pytanie do Neo, jak się czuł wtedy?
W trakcie samej akcji się o tym nie myśli, po prostu się działa. Także tak wyszło.
No bo tu w kolejce jestem właściwie. Chyba się stąd wycofam jednak. Witam. Dzień dobry. Dobra, to chyba też idę wężykiem. Kto jeszcze ma pytanie, słuchajcie? To jest pytanie?
Zaśpiewasz pokasowe.
Nie. <laughs> Nie zamierzam absolutnie. Nie, mojego coveru pokasowe nie będzie. To jest. Dobra, jeszcze pytanie, słuchajcie, jakieś ktoś ma jeszcze tutaj? Tu ja widzę pytanie jakieś.
Jak się wam podoba rzeszowski pomnik?
To do Taza chyba pytanie, tak czuję.
Ewidentnie jest jedyny w swoim rodzaju. No jest bardzo ładny.
Dlaczego, słuchajcie, jeszcze jakieś pytanie? O, to jest pytanie, tak? Pytanie?
Virtusi, co sądzicie o Izako Boars?
A może do kogoś, nie wiem, kto tam w sumie najmniej mówił? Do kogo pytanie? Może do Kubena pytanie. Co sądzi o Izako Boars?
My już wiemy, dlaczego Piotrek z nami na turnieje jeździ, żeby wyciągnąć informacje i ich uczyć.
No właśnie. Tutaj przyjechałem, liczyłem, że czegoś się nauczę, a tu...
Ja to sobie może stanę nawet na fotelu, czy nie? Zabiję się? Czy się nie zabiję, jak stanę na fotelu? Okej, będę trochę wyżej. Zmieścimy się wszyscy? Okej, jest dobrze. Będzie dobrze. Jest super.